Dzień dobry Państwu, Jarosław Kłodziński, przewodniczący Komisji Sportu Rady Miasta Gdyni. Witamy w gościnnej hali sportowej Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku. Dzisiaj to jest taki teren troszeczkę jakby poza Gdynią, bo do tej pory te turnieje judo, które walki odbywają się za moimi plecami, odbywały się w Gdynia Arena. Judo Baltic Cup, 18. edycja, czyli klub, zawody osiągnęły już pełnoletność. W dzisiejszej edycji startują zawodniczki i zawodnicy z Estonii, Litwy, Łotwy, Rosji, Gruzji, Ukrainy, no i oczywiście Polski. 800 zawodników na 6 matach, 2 dni zawodów. Po zawodach odbędzie się kamp szkoleniowy z japońskim trenerem, który jest pewną nowością na terenie Polski obecnie. Chciałbym bardzo podziękować organizatorom za bardzo, bardzo duży wysiłek organizacyjny, merytoryczny. Wszyscy wiemy, że zaproszenie zawodników z zagranicy wymaga nie lada umiejętności. Jednakże podjął się tego trener judo z Gdyni Bogdan Gruba. Organizatorami Judo Baltic Cup są Uczniowski Klub Sportowy Opty z Gdyni, Okręgowy Związek Judo w Gdańsku, Polski Związek Judo pod patronatem marszałka województwa pomorskiego oraz ministra sportu i turystyki. 2 dni zmagań na matach to nie tylko wielkie emocje dla kibiców, to nie tylko emocje dla trenerów i działaczy, to także ciężka praca dla kilkudziesięciu pań i panów trenerów, którzy walki oceniają. Poziom jest bardzo wysoki, wyrównany. Zdarzają się również walki wygrane przed czasem przez ippon, czyli na 10 punktów. Poza tym dla nas, dla mieszkańców Trójmiasta, organizatorów jest to nie lada sprawa, ponieważ proces organizacyjny jest tak dobrze przygotowany, że zapewne będziemy mieli około 1000 nowych prezydentów Gdyńskiej Organizacji Sportu. Organizacja sportu na światowym poziomie. Obecne zawody miały odbyć się w Gdyni Arena w Gdyni, jednak z uwagi na mecze play-off koszykówki zostały przeniesione do Gdańska. Gdynia sportem stoi. To jest właśnie potęga. Okazuje się, że mamy więcej mistrzostw świata niż mistrzostw Polski. Obecnie odbywają się na Stadionie Miejskim w Gdyni Mistrzostwa Świata do U20. Dzisiaj jest sobota, jutro niedziela, 2 czerwca. Zakładamy, że będzie komplet publiczności na stadionie, gdyż grają Polska i Włochy o wejście do 1/4 finału. Wszystkich serdecznie zapraszamy. Wracając do judo. Judo jako dyscyplina sportu walki to nie tylko sport siłowy, ale także wielka inteligencja, inteligencja pola walki zarówno dla dziewcząt i chłopców.
Każdy może zostać judoką, ale nie każdy może być judoką na ulicy. To jest też pewna filozofia, którą się wprowadza w życie codzienne, zawodowe, życiowe, prywatne. To też trzeba mieć na uwadze to, że judo to jest pewien brand światowy, który budzi szacunek nie tylko wśród trenerów, zawodników, działaczy, ale i także zwykłych mieszkańców wszystkich krajów na globie ziemskim. Dziękuję bardzo.